Siema widzowie, dzisiaj będziemy grać na koncie Folwarra. Zalogowałem mu się, znalazłem pacy. Ma Ascendanta dwa, zagramy sobie jakiegoś rankeda, bo chcę nową postacią zagrać i ja u siebie jej nie mam, a on ją ma, więc zagramy. Miejmy nadzieję, że się nie dowie. Dobra, no lecimy competitive jakiś...
Hej, tu Ania.
O.
Chodzi o twoje konto w Fortnite.
Aha. No co tam?
Dlaczego mi przyszło powiadomienie na maila, że do, ktoś mi wbił na moje konto?
O, mi też przyszło chyba, nie, nie wiem. Czemu? A,
Wyda, wiesz, że jesteś jedyną osobą, która może wbić na to konto.
a to coś złego jakbym wbił? Wareciku?
No wiesz, że ja to mam podpiętego mojego PayPala i wszystko.
No to jakiegoś skinka sobie kupimy, nie? Na końcu.
Dobra, jak przegrasz, to kupujesz mi skina jakiego... Kupujesz mi nową kolekcję całą, całą nową kolekcję mi kupujesz, jak przegrasz, <laughs> tak.
Co?
A jak wygrasz, to jak wygrasz, to widzom i tak musisz karnet rozdać.
Znalazłem mecz akurat.
Czyli jak wygrasz, to rozdajesz widzom karnet, a jak przegrasz, to kupujesz mi całą nową kolekcję, a jak nie, to ja mam takie kontakty, <laughs> człowieku.
Co? No dobra, dobra. A a propos karnetów, to widzowie, tutaj widzicie dwie, dwie osoby z ostatnich odcinków, które wygrały te karnety. Dziękuję jeszcze bardzo za piętnaście złotych. Mazi i Mateusz Gracz. Przypominam, że w opisie jest moje Tipply. Możecie tam wysyłać pieniążki, jeśli chcecie na komputer, bo mój pali się w trakcie nagrywek i lecimy do meczu. Więc możecie się do mnie...
Ta, ty już nie, nie, nie wymiguj się tak, nie wymiguj się tak, pamiętaj, cała kolekcja ma być mi kupiona, jak mi to przegrasz, a jak wygrasz, to karnet dla widza i tak.
Eee... No dobra, dobra, niech będzie, no.
Widzicie, widzowie, jak wam załatwiłem? Szefu wam załatwił.
No.
Dobra, idę, idę, bo nie idę, idę się obrażać na siebie, nara.
No. No dobra, w takim razie musimy to wygrać, tak? Łapkę w górę możecie zostawić za to, że Kamil dał mi swoje konto. Subika możecie, bo trzydzieści procent może subskrybuje osób, które oglądają odcinki, nawet mniej, z dwadzieścia wydaje mi się. Dobra, jesteśmy w gierce, widzowie. Miejmy nadzieję, że to wygramy. Co on ma za sensa w ogóle? Tu są jego ustawienia. Nie, ja bandla mu nie rozdam, nie ma opcji, że to przegram, nie ma opcji.
Hello.
Hello guys, muszę sobie zmienić wszystkie ustawienia.
Hello, hello.
Hello.
Dobra, lecimy, lecimy, musimy to wygrać. Nie wiem, co tu się kupuje w ogóle na tej postaci, gram nią drugi raz, ale pierwszy to był na, no wiadomo, tak na chillku totalnie, że jakby nie skupiałem się za bardzo.
I can uh, can at least two of us heaven?
Kupię sobie to, bo to chyba to zadaje większy damage.
And we get some peace.
Pójdę z nim long, mam kosę Championsa, no ładne ma tu Kamil skin.
Two long, three hookah.
Dobra, idziemy z jego pieskiem, to zagramy na tryhardzie, bo chcę wam rozdać karnet, a mu nie chcę
One is pushing A. I'm gonna kill him.
Elbow.
rozdawać na pewno nic.
Check elbow.
To jest pewne.
One T P.
Tepnął jeden, zabili go, nice.
Nice.
Damy tu na backside. Backside one.
Elbow.
One behind you, elbow.
Side, side.
Oh shit.
Nice! Ta pierwsza runda wygrana. Mam nadzieję, że cały mecz tak będzie wyglądać. Na tej skajce tam jaki wylew, na chamberze to samo, tam flesze poleciały ostre. Dobra, no chyba wandalek, chyba wandalek. Ulala, ale tu jest wandal, ludzie. Dzbanek trzeba rozwalić.
Try to go probably again. Or...
Maybe.
Tego dzbanka nigdy nie rozwalajcie, widzowie, bo tutaj zawsze stoi taka babcia, ja wam pokażę.
And don't hook up okay? They will hook up.
Co ty se kurwa gnoju jebany myśl?
And I will go long.
Co wy se kurwa myślicie? Dzbanki mi rozpierdalacie codziennie, muszę kupować nowe.
Przepraszam.
Już na Amazonie mam kartę stałego klienta.
No dobra. O kurde, ta babcia jest chora jakaś.
Yeah. There was long, was long.
Dobra, no lepiej nigdy tak nie róbcie już. Nice.
Back.
One elbow.
Yeah.
Leży jeden. U niego jest. A nie, zabił, dobra. A ja próbuję go zabić.
Play slow.
On tu może wyjść przez smoka. No i wyszedł, i jest, widzowie, druga runda, cztery jeden otwieramy.
Nice.
Nice, jest nice. Zróbmy tak, że jak będę zamykać, powiedzmy, na koniec meczu, to zgiftuję wam dwa te karnety. Albo bardziej jak nie zrobię piętnastu killi, no jedenaście killi wiadomo, no jak wygramy szybko, to mogę tyle nie zrobić.
Yeah, let's maybe try
Więc zróbmy, że jak nie będzie piętnastu killi, to rozdaję dwa karnety, ale tu macie jeszcze raz te dwie osoby, które wcześniej wygrały z wcześniejszych odcinków, więc możecie się do mnie odzywać.
I can drop uh, lamp. Uh, one more uh, lamps.
Two in the smoke, one more. ninety on Sky. Okay. Nice, good job.
Nice, good job. Fajnie się gra na tym koncie i ta postać też jest zarąbista. Możecie napisać w sumie, co sądzicie o tej postaci, bo ja, tak szczerze... O, choroba mnie wykończy. Tak szczerze, powiem wam, że ta postać, yy, nie grałem na nią dużo razy. Jakby grałem, no grałem nią raz, jeden mecz i każdy jakby duel w tym ulcie wygrywałem.
Watch out lamp.
I ona mi się wydaje, nie wiem, jakbym miał taką specjalną moc na niej, że od razu lepiej gram. Nie wiem, czemu to tak działa. Nie wiem dlaczego, ale fajne jest to w tej postaci. No i widzicie, co się ze mną dzieje? Jestem jakąś bestią, widzowie, serio. Jeden tu może być w sumie.
As well, as well.
Może wyjść przed smoka, ale nie ma.
One
Tutaj przejdziemy, zagramy z naszym. Oj.
Get elbow.
Smoka, nice.
Jet out. Nice.
I leży!
Nice to go.
Let's go! Co jest? Ale, no też wiecie, no ja mam Immortala u siebie wyso... No może nie wysokiego, ale mam tam Immortala dwa trzy miałem w ostatnim sezonie. To są jakieś ascendanty, chociaż tam był w Enemy chyba Reyna Immortal trzy.
Let's go A, let's go A. I think Gekko is playing us.
I tak to wam to pokażę, więc y, nie powinno być tak łatwo.
We can try to abuse that.
Miejmy nadzieję, że oni też się ogarną, chociaż w sumie wygrać tak do zera meczyk, no jeszcze na takim koncie i że karnet zdobędziecie w taki sposób, to też by było fajnie, wiadomo, nie?
And maybe get the up brim. Can bring reset and go B. We just need to.
Wiadomo, gdzie on jest. Aj, był na blisko. Oj, oj, oj. Jeszcze go zabił, złapał.
Watch out up, watch out, bring, bring.
Got still.
To.
Sorry, of course.
Fuck. Nasi sobie już przestali radzić, no ja czternaście pięć, więc ja nie, ja jakoś, no wiecie, ja nie przestałem strzelać, tak? To moja drużyna przestała. Ale no dobra, dobra, to nic złego, to nic złego. Zaczniemy jeszcze to wygrywać, zobaczycie.
Do we
Teraz wygrywamy do czterech.
No.
Do, do we want to force or not?
Um, we have two guns, so no.
Uh,
Ale gadajcie po polsku, serio.
No właśnie nie wiem, kurwa, my chyba jesteśmy wszyscy z Polski.
Dobra, dobra, no.
Jesteśmy, jesteśmy.
Gadajmy, gadajmy po polsku.
<laughs> No właśnie. Ale mi napluł. Co on miał? Wziąłeś to?
go behind. Go maybe pick
Hangarem, hangarem.
Jeden tempo.
maybe pick maybe pick.
Maybe... Zagrajmy pod planta, nie mają smoków.
Open plant.
Zagrajmy pod planta.
Jeden pewno.
Idę na hukę z Brimem. Dobra.
Ultować?
Możesz w sumie.
Y, możesz, no dawaj, odpalaj. My z Brimem mamy jednego tu. Ale debil.
I nie trafiłem w plecy, ale już się bałem.
Jest jakaś dronka?
Już się tak bałem, bo w plecy jej nie zabiłem. Ej, fajny ten celownik, muszę go sobie zapisać. Ten celownik będzie w opisie, bo fajnie się na nim gra. Jest zarąbisty. Nie wiem dlaczego, ale fajny, no, taki czarny.
Możemy lampy iść?
No, no, dawajcie lampy z twoim kundlem pobiegniemy, no.
A tam... Tam, tam, jed- tam jedna osoba gra. Coś tutaj robimy na blisko.
Da, możesz od razu double satchelować, ja daję lewo tego, kurwa, większy damage. Tarczę jakoś w prawo rzucam. O, ty skok wyż napierdalasz?
Tak, to jest za
Kurwa, gdzieś, co on gra? Co tu się dzieje?
Tepy?
Nice.
Tam, tam.
O nie, nie widziałem go, bo mi zablokował, ale dobra, wygrają, to wierzę w nich.
E, jest bathroom chyba.
Nice try, nice try.
Musimy zabić
Zróbmy tak, że podejmy, podejdźmy na shifcie, miejmy nadzieję, że nie będzie operatora i ty stąd z tą Skyką zdogujesz i instant podjedziemy po stunie.
No, no.
Nice, ładnie Brimi. Nice. To jest Brimstone Ace'a solo robi. Podchodzi C T.
To jest dwanaście.
Nice. Dawaj Brim, dawaj go. Ejsik. Nice.
Nice,
Nice.
Ładnie Brimstone.
ładnie.
Dobra, Brimstone, ładnie Ejsika zadupcył, no. Na takiej rundzie. Na szeryfach. Możemy same szeryfy powinniśmy grać, to wtedy jest łatwiej, widzę.
Ostatnie dwie rundy, jak są grałem, to jest eko.
Ona pikuje znowu. Imo. O kurwa, flesza dali.
Nie wiem, nie jestem pewien.
E, blisko!
Nie wiem.
Kurwa! Lufa mu wystawała, nice.
Nice.
Ale się przestraszyłem.
Wyszedłem do <laughs> Zgadam, od razu wyjebałem, bo patrzyłem się tego smoka.
Matko! Zawał mam, ludzie. <laughs> Co tu się dzieje w tym meczu?
Coś, coś long?
Long coś.
No właśnie, o tym mówiłem.
Huka Sky.
Patrzcie to, jak ich zdymają, nie? Wiesz to?
Kabi.
Kabi, kabi.
No nie, elbow. Kurwa. osiemdziesiąt cztery. Nie no, gram małego kewa. To mogę cię zboostować, to nie musisz sobie ten... Nie mają walla, nie? Jak coś, więc... Chamber wytypał.
Dwóch to jest.
Huka.
No, czysto.
Był jeden short. Oni wjeżdżają?
No, wiem. Dobra.
Leży jeden. Elbow, elbow jeden podchodzi, wceluj się, Raze.
Elbow, dwóch side, dwóch side.
No nie, wcelowani. Kurde, oni nas na eko robią, nasi nic nie robią. Nice try. Powinniśmy zestakować po prostu w sajdzie i, i tyle, nie? Wow, serio? Kurwa, co jest?
Dobra, na szybko.
Nie umiem strzelać szeryfa, jestem zbyt słaby. A u nas to wygląda tylko tak, że ja z Brimstone'em zabijamy, mam wrażenie, nie wiem czemu.
Kurwa, szczęście mam skill, naprawdę.
siedem dziewięć. Widzowie, ja chcę wam dać karnet, a nie Fafalusowi cały karnet, zestaw Valorant, kurde. Jak wejdą, a to będzie mi smutno, tak szczerze. I to bardzo.
Ja, to ja.
Ja pierdolę, nice, ładnie.
Co?
Dobra, zabił Sky, więc git. Pewnie stała w nejdzie, bo dogowała.
Przed hooka. Przed hooka jeden był.
Nie słyszy tego? Doga można wyłączyć, nie?
Jest, huka jest.
Do lewej, do lewo, lewo, lewo. Nice, jeszcze jeden prawo. A, minus czterdzieści. Kurde, my bad, ładnie.
Ona też była low. Nice.
Nice, ładnie. No co, teraz mnie drużyna kieruje, tak? Ja po pierwszej połowie się popisywałem, teraz już mi wystarczy. To mi kupić? Proszę, proszę kupcie mi, proszę, jestem dobry, jestem drugi w tabeli. Kto mi kupi, kto mi kupi, podziękował, dzięki wielkie. Mają tyle siana, oni mają tyle siana, nie pikujcie nic, bo będą operatory jak chuj grali. A i widzowie, przypominam o klipach, wysyłajcie klipy y, na Discordzie, macie w opisie Discord, bo ja chcę robić y, odcinek z klipów, a jest ich za mało jak na razie na odcinek, wiecie? Więc wysyłajcie, tam jest y, kanał klipy dla Wedo. A coś trzeba.
Moja bez flashowałem nie było na longu.
A coś, a coś, a coś, a coś, a coś.
Staram się wziąć plantującego. O tak. Ej, czekajcie, ja spróbuję plantującego wziąć do siebie, do bazy.
Coś.
To będzie zajebiste.
Bajka?
Plant.
A, smokuję.
Ja chyba wziąłem Spike'a do siebie.
Okej.
Nie, co jest?
Lampy jest.
House. Jeszcze jeden, minus sześćdziesiąt Reyna, sześćdziesiąt.
Minus sześćdziesiąt osiem ode mnie. Nie, w stopy! Jak ja strzelam? O mój Boże. My to przegrywamy, co się dzieje? Jest mi smutno. Jest mi po prostu smutno. Jak to tak może wyglądać?
Blisko był. Dobra, jestem daleko.
Default.
Czekajcie. Nice.
Nice.
Nice. Ale się skupiłem, widzieliście?
Nice.
To jest moja runda. Tylko dzięki mnie to wygraliśmy. Tak jest. Au. Kurde, muszę kupić kewa, to za troll. Reporta, reporta ma, ma reporta. E, ej, może go zwyzywam i dostanę bana na koncie Folwarry. Jakbym mu wtedy nie musiał kupować, jakbyśmy przegrali. Ej, to jest dobry plan, mi się wydaje. Tak chyba zrobię, no, tak zrobię.
Dostał.
Nice, widzisz?
Nice.
Wchodzą niby.
Są short. Short.
Leży.
Idę do Heavena. Nice.
Plant.
Plantuję śmierdziel. Kurde, chciałem go zabić, nice.
Chamber.
Eee, lampsy już jest.
Chamber short.
Already chciałem powiedzieć.
Coś jeden? Chamber short.
Ja pół po polsku, pół, pół po angielsku pierdolę. W sajdzie last, w sajdzie.
Short.
Nice, bierz opa.
Nice.
Hej tu! A, mamy, kurwa, dobra, sorry.
Nie.
W trójkę możemy zagrać, nie?
No dobra, możemy, możemy, no.
Możemy tą hukę zdablować, bo to jest dobre w sumie. On ma w ogóle to, to też... A, dobra, już nie będę tego zmieniał, bo to jest końcówka. Coś chyba tupie, ostro w dupie chlupie. Huka już. Pies, pies huka.
Do was?
A!
Ja
Tam.
Uważaj, Sky. Skoczą, to ja pikuję.
Kolejna wyskoczyła. Dwóch, tam tak.
Nie, sto dwadzieścia Z, prawo i w sajdzie jeden. Prawo blisko możesz mieć, Brim.
A ulta.
Ja, ja, ja duję, ja duję, to mnie zabijam.
No powiedziałem prawo blisko, Brim, nie?
Szybko. My bad, my bad, my bad. Za późno na.
Nie, powiedziałem mu prawo blisko. Kurde, nie wierzę. A taką miałem pozycję w ogóle, jakbym tą Reynę jeszcze wykończył. Ja chyba mojego Kewa. Wydaje mi się, to będzie najlepsze. Mam ulta nadal.
Dałem flasha.
Dogują, dogują u nas.
O, tylko jeden.
Dog, dog.
O co?
Coś podchodzi, no.
Rotuję.
Ja idę heaven. I cofają. Idę do ciebie, Killjoy.
Lampy czyste, lampy czyste, cof, cofka był, jeden tylko był.
Być fake rotate, może być fake rotate. Ja za mało tego ja używam, zauważyłem.
A uwaga B, uwaga B, uwaga B.
Jest huka, prawo!
Nice.
Sky Hooka. Ma ulta. I dwóch chyba, dwóch chyba słyszałem.
Gramy, gramy na wyskok, gramy na wyskok.
Okej.
Double.
Dwóch, dwóch jest na pewno. O, obserwujemy tą Sky, zobaczymy, co zrobi. Kan, nice. Ale na farcie trochę. Ja pierdzielę, czemu ta gra nie może wyglądać tak, że wygramy? Było cztery zero, mogliśmy to wygrać po prostu do zera? No czemu nie? Dlaczego nie? Can you buy me? Thank you very much. On mówi, I need a gun, widzowie.
No problem, bro.
Thank you very much. To kurde jest ty. Oni mają jakieś dzikie te line-upy, ja nie rozumiem tych ludzi. Ja tu na aima se pikuję, a nie jakieś pieprzenie się.
Jeden, jeden kible, jeden kible, widziałem go.
Dobra, ja rotuję instant.
Zrotuj, jak coś tam ultę.
Jest A, fle, K, A.
Nice, ładnie, wariaciku. Planting.
Mogę dać wilka na lampy?
Rozwalcie śmierdziela.
Ja nie plantuję, nie plantuję. Plant jeden. Nie plantuję, nie plantuję.
No, lampy.
Aj. Pierwszy przegrany, widzowie, pierwszy przegrany fight.
Reyna pięć.
Obita, no, ode mnie też. Nie wyleczyła się. Nice try. Ale ta Reyna sedyma. A no chociaż nie, ona ma dwadzieścia jeden killi tylko. Będzie coś pisać na czacie do mnie, sto procent, patrzcie. O Jezu, jaki kurwa cringe. Dobra, widzowie, teraz ich dymamy. Kuka jeden, Kuka Reyna.
Long.
Long też.
Dwóch. Dwóch.
czterdzieści, nice, o to
Dziękuję.
Nice.
chodzi. Piszcie im wszyscy bot może.
A, oli, to.
Nie no, żartuję.
Nie no, na koniec.
<laughs>
Patrz,
Na koniec.
Wygrajmy to i wtedy będą wiedzieć, że są botami. Aj, Reyna, Reyna, Reyna. Jeszcze się mało, musisz się wiele nauczyć jeszcze tą Reyną. Szkoda, że są dogrywki, widzowie, bo ten odcinek będzie miał dwadzieścia minut. Ale chociaż się dowiecie, czy wygracie karnet, tak?
Idziemy?
Nie wiadomo jeszcze, może <laughs> będą, będę musiał wypierdalać cztery stówy na Kamila Folwarskiego.
No możemy sobie przyjąć sztuka. Albo nie.
chodź ze mną Buffy Killjoy, może ty na race pójdę.
A to my jadymy ostro fest, ej, jechanka, dobra?
Nie no.
Nie, wiesz co, na razie, no, po wilku, po wilku. U, uwaga na jakiegoś typa zbustowanego gdzieś, albo na push jakiś.
Albo...
No ale on jest do prawej. Nie wiem, dlaczego ja ginę akurat. Healuj go, healuj go, Sky. Nice killjoy.
Nice.
Kto zaskoczył?
Nice. I ostatni był Heaven, Heaven był.
Nice. A ostatni był
Nasajcie, nasajcie, nasajcie!
Zaskoczył, zaskoczył. Czekaj, czekaj, wait, wait, wait.
Drużyno?
Nice!
Nice, tak jest, dobrze. Wydaje mi się, że mogą zrobić to samo, ale idę na, mam wydupcone jajca. Boostujesz mnie ty teraz, Raze?
Daj mi tego flasha do early info.
Boostujesz mnie? Albo Brim, Brim, Brim. Boostujcie.
Jest coś, jest coś, jest coś.
Tak.
Buffy, Buffy. Ej, daj toga do... Przez Alba.
Nice, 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 nice,
Nie plantuję, nie plantuję.
Minus osiemdziesiąt chamber.
Spajka macie gdzie? Sej, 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 sej.
Tak
Trzymajcie, trzymajcie.
Ja, czekaj, czekaj.
jest, to tu chodzi! Ta Reyna, śmieć, wygrajmy to, mam ochotę napisać tak bardzo S dla tej Reyny.
Jet, jet, jet.
Mam zabijać.
Blisko za boksem chyba, skanujcie boksa. Dobrze, i ostatni za boksem. Nasza runda, tak jest!
czterdzieści, czterdzieści.
Nice!
Nice, G G.
Bot, bot. Jak chcecie wygrać karnet, to wiadomo, łapka, subik yy, i komentarz możecie napisać w komentarzu. Byle co, byle co możecie napisać. I no co, to by było na tyle. Kurwa nie.